Do produkcji cementu wykorzystywano powszechnie dostępny w okolicach Szczakowej kamień wapienny. Wydobywano go w pobliskich kamieniołomach i dowożono do fabryki w specjalnych wagonikach, najpierw popychanych ręcznie, a potem przy pomocy kolejki elektrycznej. W tym pomieszczeniu następował rozładunek. Pracujący tu ludzie za pomocą ręcznych narzędzi zgarniali duże bloki wapienia do łamaczy i kruszarek. Potem surowiec trafiał do młynów.
Ten budynek stał tu już w 1890 roku. W tym czasie mieścił on większość maszyn i urządzeń potrzebnych do produkcji klinkieru cementowego. Wnętrze stalowych bębnów wypełniał wapień i woda. W ten sposób powstawał wapienny szlam służący do dalszej produkcji. Przechowywano go w pionowych żelbetonowych zbiornikach wyrównawczych. Takich zbiorników jeszcze przed II wojną światową było w cementowni 8. W miarę rozbudowy fabryki w przestronnych wnętrzach ustawiano coraz to nowe urządzenia, które najczęściej trafiały tu z Niemiec i Danii. Dziś tylko w pamiętających XIX wiek budowlach można spotkać te betonowe formy wtopione w kamienne, jakby średniowieczne mury. Przestronne hale mieściły niegdyś urządzenia służące do produkcji cementu. Do dzisiaj zachowały się tylko żelbetowe platformy i podciągi, stalowe schody i zabezpieczające je żeliwne balustrady. Pełno tu zakamarków i ciemnych kątów ożywianych czasem przez padające promienie słońca i krople deszczu. Mrok spowija miejsca, gdzie wcześniej znajdowały się kruszarki, piece i młyny, relikty dawnych przemysłowych technologii. Stosy gruzu nieodparcie kojarzą się ze zniszczeniem. W ich miejscu jeszcze nie tak dawno stały szeregi stalowych konstrukcji, których budowę rozpoczęto z początkiem XX stulecia w 1904 roku. Łączone nitami elementy tworzyły przestronne wnętrza. Ustawiano w nich piece rotacyjne do wypalania klinkieru w kształcie poziomo położonego walca. Największy z pieców o długości 113 metrów oraz 3,5-metrowej średnicy rozpoczął pracę w 1930 roku. Można było w nim wypalić nawet do 500 ton klinkieru na dobę. W temperaturze około 1400 stopni w obracającym się wnętrzu płynny szlam zmieniał się w kulki klinkieru cementowego. Po wypaleniu materiał transportowano do sąsiednich magazynów. Służył do tego system rynien i wyciągów kubełkowych. Zmiany technologii, szczególnie po wojnie, przyczyniły się do emisji tysięcy ton pyłu, który spowijał nie tylko cementownię, ale i otaczające ją osiedla robotnicze. Jeszcze dzisiaj, tak jak w czasach pełnej produkcji, stojące w okolicach fabryki budynki pokrywa gruby, skamieniały pancerz cementowego pyłu.
Koniec XIX wieku to szybki rozwój technologii i możliwości budowlanych. Wiele z nich znalazło swoje zastosowanie przy powstaniu i rozbudowie Szczakowskiej Fabryki Cementu. Zakład ten jest świadectwem wykorzystania różnych technik oraz technologii budowlanych. Obok ceglanych i kamiennych murów stały stalowe hale i konstrukcje żelbetowe, przez ponad 100 lat skutecznie chroniąc ludzi i urządzenia fabryczne. Dziś pokryte powłoką pyłów oczekują na ostateczną likwidację. Te imponujące, monolityczne, jakby pochodzące z innej cywilizacji obiekty wzniesiono w latach 1908-1915. W ich wnętrzu gromadzono wypalony klinkier. Budowle te wznoszono przy użyciu płynnego cementu i stalowych prętów tworzących zbrojenie. Najpierw zbijano drewniany szalunek, który wypełniano cementem, a po jego zastygnięciu deski rozbierano i zbijano w innym miejscu, ponownie zalewając je plastyczną masą. Ta metoda, wynaleziona w XIX wieku, szybko się rozpowszechniła ze względu na łatwość kształtowania wznoszonych budowli, ich wytrzymałość i trwałość. Wnętrze takiego zbiornika mogło pomieścić duże ilości wypalonego surowca, co zapewniało ciągłość dalszej produkcji. Niewidoczne z zewnątrz żelbetowe żebra znakomicie wzmacniały te wspaniałe budowle. Do wnętrza zbiornika klinkierowe kulki zasypywano z górnej rampy, a następnie przesypywano gipsem krystalicznym. Pod bunkrem znajdował się transporter ślimakowy i za jego pomocą klinkier trafiał do młynów cementowych. Młyny znajdowały się w tylnej, niższej części zakładów. W trakcie przemiału dodawano do klinkieru żużel i gips. Był to ostatni etap produkcji cementu w szczakowskiej fabryce. Gotowy produkt pakowano do beczek, które od 1929 roku zastąpiły papierowe worki. Oprócz wspomnianych młynów w tej części fabryki mieściły się magazyny, linie do konfekcjonowania cementu i warsztaty.
Gotowy cement betonową rampą trafiał do wnętrza silosów. Pierwszy z nich powstał w 1925 roku, następny 4 lata później. Ich budowę polecił ówczesny, długoletni dyrektor fabryki Zdzisław Krudzielski. To z latami jego kierownictwa wiążą się najśmielsze inwestycje i wynikająca z nich nowoczesność zakładu. Produkowany tu cement znany był prawie na całym świecie. W Polsce z jego użyciem wzniesiono zaporę w Porąbce, kolejkę linową na Kasprowy Wierch, z niego Niemcy zbudowali wilczy szaniec w Gierłoży. Szare, majestatyczne budowle, jakby świadome swego losu, zdają się nie dostrzegać powolnej zagłady fabrycznego otoczenia. By dostrzec piękno tych obiektów, nierzadko trzeba uwolnić się od ocen i kryteriów natury estetycznej. Piękno nie jest bowiem tym, co stanowi o wartości takich miejsc. Cementownia w Szczakowej stanowi cząstkę historii budownictwa przemysłowego, które w Jaworznie jest jedną z dominujących wartości kulturowych. Jest świadectwem myśli technicznej i możliwości twórczych człowieka. Najstarsze z zachowanych tu do dziś obiektów wybudowano z kamienia wapiennego i cegły. Są one typowym przykładem architektury przemysłowej drugiej połowy XIX wieku. Jaworznicki charakter budynków w sposób szczególny podkreśla użyty do ich budowy wapień. O elegancji tych budowli decydują proporcje i zdobienia. Podział pionowy budowli akcentują pilastry i zakończone fryzami arkadkowymi ściany. Także ujęcia okien zwieńczonych łukiem odcinkowym są elementem tamtej estetyki. Po wojnie cementownia szybko podjęła produkcję. Zniszczony kraj potrzebował cementu. W latach 60. i 70. produkcja osiągała poziom do 350 tysięcy ton rocznie, ale zakład nie był rozbudowywany i modernizowany tak intensywnie jak w początkach swojej działalności. Nie doszła do skutku planowana wymiana pieców rotacyjnych, a przeprowadzane sporadycznie remonty nie przynosiły oczekiwanych rezultatów ekonomicznych. Za to w miarę starzenia się technologii coraz bardziej rosło zanieczyszczenie środowiska. Pomimo znacznych jeszcze zasobów surowca, ostatecznie zaprzestano produkcji w 1980 roku. Fakt ten z ulgą przyjęły otaczające fabrykę osiedla, ponieważ zniknęła w ten sposób znaczna część emisji pyłów, tak dokuczliwych dla mieszkańców przyległych do fabryki terenów.
Niemal od samego początku szczakowska cementownia dysponowała swoją elektrownią. W tej hali znajdowały się generatory o mocy 7000 kW. Również tutaj wykorzystano monolityczne konstrukcje żelbetowe. Elektrownia zakończyła swoją pracę w 1964 roku. Jej rozbudowa i modernizacja nie była opłacalna, ponieważ produkowana w niej energia była zbyt droga, a jej ilość nie zaspokajała potrzeb zakładu i mieszkańców przyfabrycznych terenów. Od kilkunastu lat nie tylko na świecie, ale również w Polsce zmienia się nastawienie do starych obiektów i urządzeń przemysłowych. Coraz częściej postrzega się je jako element dziedzictwa kulturowego i historii, który należy ocalić przed zagładą. W gruncie rzeczy budowle te są przecież dobrem kultury materialnej, która stanowi o charakterze i historii miejsca, z którym jest związana. Organizowane w gronie fachowców konferencje, sympozja i badania naukowe, a także odpowiednie regulacje prawne będące przejawem myślenia o przemysłowej przeszłości sprawiają, że miejsca takie jak fabryka w Szczakowej trudno jest przeceniać i skazywać na zapomnienie. W Jaworznie, podobnie jak w pozostałych przemysłowych miastach Polski, ta specyficzna substancja kulturowa wywołuje wiele kontrowersji, prowokuje wiele pytań związanych głównie z ekonomią i ponownym wykorzystaniem. Czasami zdarza się, że dla takiego przemysłowego budynku znaleźć można nowego gospodarza czy też nową funkcję. Pozwala to uratować choć fragment tego szczególnego, przemysłowego dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Na ogół jednak decyduje rachunek ekonomiczny, dlatego tak często w naszym regionie spotykamy się z fizyczną likwidacją tego typu obiektów.